W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wykonało się. Dzień mija. Jak dobrze, Ojcze, że ten dzień już ma się ku końcowi. Dobrze, że jestem przed Tobą i w Twej obecności, razem z Maryją, Józefem i nade wszystko z Jezusem. Dałeś mi, Ojcze, dziś rano Twoją miłość, czystą, prostą, zawsze wierną i cierpliwą, łagodną, która wszystko znosi, która chce być kochana. A cóż ja uczyniłam z nią? Spójrz, Ojcze, tyle słabości, tyle błędów i grzechów moich. Przebacz mi i w swoim miłosierdziu napraw. Napraw te rany, uzdrów te rany, które dziś, świadomie lub nieświadomie zadałam innym. Niech Twoja miłość spłynie na te rany przez te czyste serca Maryi, Józefa i nade wszystko Jezusa. Uzdrów też rany, które mi zadano. Każdy ból otrzymany czy zadany oddaję Tobie i proszę o miłosierdzie dla nas, biednych grzeszników. Jeśli gdzieś i komuś zasiałam zgorszenie, Ojcze, wylej swoje miłosierdzie przez te trzy serca, tak bardzo przez Ciebie umiłowane. Niepokalane serce Maryi, przeczyste, współczujące serce świętego Józefa i serce ciche, pokorne maleńkiego Jezusa.
Spraw, Ojcze, aby wszyscy, z którymi dzisiaj pozwoliłeś mi żyć i przebywać, dobrze odpoczęli tej nocy. A jeśli kogokolwiek z nas powołasz dzisiaj do siebie, bo Ty wiesz, kiedy to będzie najlepszy czas dla nas. Proszę Cię, przez te trzy najświętsze serca, Najświętsze serce Jezusa, niepokalane serce Maryi i przeczyste serce Józefa, o święte konanie. Bądź dla nas wszystkich miłosierny i dla tych, którzy tej nocy skonają. Daj odpoczynek i proszę Cię, Ojcze, abyś tej nocy w naszych sercach i w moim uczynił cud, byśmy obudzili się z czystą miłością, z nową nadzieją i z wiarą, by na nowo przeżyć kolejny dzień nowenny, przygotowujący nas na narodzenie Twego Syna czystej miłości. Proszę Cię, Ojcze. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.